Radosław Pior, promotor astronomii z Kalisza. Dzisiaj nie astronomicznie, dzisiaj chciałbym powspominać młode lata. Młode lata na przykładzie powieści Seweryny Szmaglewskiej Czarne Stopy. Jestem w Górach Świętokrzyskich, za mną góra Radostowa, tu u podnóża Radostowej w roku 1958, a dokładnie przez 4 tygodnie lipca 1958 roku harcerze z zastępu Czarnych Stóp i ich koledzy z innych zastępów przeżywają niezwykłe przygody w malowniczych Górach Świętokrzyskich. Moją osobistą próbę datowania powieści Czarne Stopy właśnie na lipiec roku 1958 znajdziecie w innym filmie tej samej serii nagranym także tutaj. Nagrywam ten film w marcu roku 2020, a więc 60 lat po ukazaniu się pierwszego wydania Czarnych Stóp. Marzec to jest taka końcówka zimy, początek wiosny. Jest 6 stopni na plusie, a więc nie za zimno, nie za ciepło, ale w lipcu, kiedy harcerze przeżywali tutaj swoje niesamowite przygody, na pewno było ciepło, na pewno ci z zastępu Pichm mówili jutro deszcz, jutro słońce, ale na pewno będzie ciepło. Ja muszę być jeszcze w zimowej kurtce. Na kartach książki Seweryny Szmaglewskiej Czarne Stopy w wielu wątkach pojawia się Stefan Żeromski. Stefan Żeromski urodzony i wychowany tutaj w Górach Świętokrzyskich. W dzisiejszych Ciekotach znajdziemy także bardzo dużo śladów Stefana Żeromskiego pozostawionych przez jego wiernych czytelników. Znajduje się tu Centrum Informacji Turystycznej, które nazywa się Szklany Dom. Jest tablica poświęcona Stefanowi Żeromskiemu, jest wyryty w kamieniu fragment jego powieści Puszcza Jodłowa, traktujący właśnie o górze Radostowa. Harcerze z zastępu Czarnych Stóp musieli tutaj przeżywać niesamowite przygody. Dla wielu z nich były to na pewno takie pierwsze harcerskie przygody w życiu. Na przykład mycie się w zimnej wodzie rzeki Lubrzanki, która płynie tutaj niedaleko, a cały teren dookoła Ciekot nazywany jest przełomem Lubrzanki. Pomagali rolnikom w zbieraniu zboża. Kiedyś zboże cięło się ręcznie, sierpem i kosą, a snopki układało się ręcznie w takie kopczyki po 15 snopków zwane mendlami. To właśnie od tego mendla pochodzi nazwa mendel na 15 sztuk czegokolwiek. Jeszcze do dzisiaj można spotkać między innymi tutaj w Górach Świętokrzyskich, w okolicach Kielc, nazwę mendel na mendel jajek. Dość łatwo można sobie wyobrazić, że gdzieś tutaj, u podnóża Gór Świętokrzyskich, między Mąchocicami a Ciekotami nad rzeką Lubrzanką rozbiły swój obóz Czarne Stopy. Teraz jest marzec, woda w Lubrzance Zimna, próbować dzisiaj kąpieli nie będę, ale gdyby był lipiec, taki smaczny lipiec z malinami, z robaczkami świętojańskimi i z sianokosami, na pewno bym spróbował. Malowniczość Gór Świętokrzyskich to oczywiście nie tylko pogoda Radostowa, którą widzimy na horyzoncie. To tylko jedna z gór pasma Łysogór. Najwyższą jest oczywiście Łysa Góra. Łysa Góra od wieków nosi inną nazwę, Święty Krzyż, i tam właśnie za chwilę pojedziemy. Jestem w drodze na Święty Krzyż, zwany także Łysą Górą, Górą Czarownic. To jest ta sama góra, która była celem pieszej wędrówki harcerzy z zastępu Czarne Stopy w czasie konkursu drużynowego. W czasie tej podróży dostaję lekkiej zadyszki, ale ja tutaj robię może kilometr, może 2 kilometry. Czarne Stopy zrobiły około 40 kilometrów w ciągu 2 dni. Bo dostać się tutaj z Radostowej na Święty Krzyż trzeba górami pokonać około 20 kilometrów w jednym kierunku. Także trzeba przyznać, musieli mieć krzepę ci młodzi chłopcy, którzy dotarli tutaj do Świętego Krzyża, żeby spotkać świętego Emeryka. Mam nadzieję, że też uda mi się go tutaj spotkać. No i dotarłem na Święty Krzyż, dotarłem na Łysą Górę, dotarłem na Górę Czarownic. Za mną klasztor, a po drugiej stronie nadajnik. Nadajnik, którego w czasach Czarnych Stóp na pewno nie było. To właśnie dzięki tej budowie nadajnika i poprzedzającej jego budowie przekaźnika telewizyjnego udało mi się, mam nadzieję, trafnie datować powieść Seweryny Szmaglewskiej Czarne Stopy. Widok stąd jest bardzo ładny. Nic dziwnego, że harcerze z zastępu Czarne Stopy zachwycali się widokiem zarówno Gór Świętokrzyskich, jak i swojej góry macierzystej Radostowa, jak i tutaj Łysej Góry i Łysicy, przez którą także przechodzili. A ja szukam tutaj Emeryka, pomnika świętego Emeryka, zamienionego w kamień tego, którego Czarne Stopy przywiązały, żeby nikomu nie płatał już figli. U stóp Łysej Góry jest i Emeryk.
Pielgrzym Świętokrzyski. Legenda wypisana tutaj u stóp Świętego Krzyża głosi, że pomnik Emeryka, wykuty w skale pomnik Emeryka, przesuwa się o ziarnko piasku, o jedno ziarnko piasku na rok. Jeśli dojdzie na szczyt Świętego Krzyża, to nastąpi koniec świata. W Czarnych Stopach harcerze słyszą inne opowieści, a to takie, że kto spotka świętego Emeryka, to już kolejnej wiosny nie dożyje, a to zgodne z prawdą, że święty Emeryk był żyjącym na przełomie X i XI wieku królewiczem węgierskim. Żył w bardzo dobrych stosunkach z naszym Bolesławem Chrobrym. To właśnie Bolesław Chrobry aż z Gniezna przyprowadził Emeryka tutaj, na szczyt Łysej Góry, gdzie święty Emeryk przekazał relikwie Świętego Krzyża właśnie benedyktynom na Łysej Górze. I stąd taka sympatyczna legenda o sympatycznym skądinąd królewiczu węgierskim. Jestem w Zagnańsku przy dębie Bartek. Dębie, który jest bardzo sympatycznie wspominany przez białe foki. W momencie, gdy czarne stopy wybrały się na wschód dzisiejszego województwa świętokrzyskiego, na Łysą Górę, na Święty Krzyż, białe foki wybrały się na zachód. Wybrały się na zachód do dęba Bartka. Dąb Bartek w swojej 700-letniej historii wiele przeżył, ale dalej stoi, dalej stoi i jego majestatyczne konary triumfują, można powiedzieć, nad Kielecczyzną. A w trakcie mojej wyprawy śladami czarnych stóp zaczęło się już ściemniać. Jadę dalej, bo mam jeszcze przygotowaną jedną niespodziankę. W mojej osobistej analizie czarnych stóp dotarłem do Piotrkowa Trybunalskiego, do rodzinnego miasta Seweryny Szmaglewskiej. I to tutaj, moim zdaniem, rozpoczyna się akcja powieści. Nie jest to podane wprost, ale Kielce to byłoby zbyt banalne, za blisko. Nie jest to raczej duże miasto, takie jak Warszawa albo Łódź. Mogę sądzić, że jest to właśnie Piotrków Trybunalski.
Jestem w stanie dłużej na ten temat popolemizować, ale to może następnym razem, jak przyjadę do Piotrkowa w dzień. A tymczasem odsyłam do powieści Czarne Stopy i życzę wszystkim, żeby przeżyli swoje wakacyjne harcerskie przygody. Zbieranie malin, łapanie robaczków świętojańskich i pomoc przy żniwach, między innymi. I to nieważne, czy macie 10, 15, 20, 30, 40 albo i więcej lat. Albo jeszcze lepiej, życzę każdemu, żeby znalazł swoją własną radostową, czyli takie miejsce, do którego chętnie się wraca, miejsce związane tylko z dobrymi wspomnieniami. Niekoniecznie w województwie świętokrzyskim, czy łódzkim, czy zachodniopomorskim, nawet niekoniecznie w Polsce. Takie swoje własne miejsce.